Znajdujemy się w Ursynowskim Centrum Sportu i Rekreacji w Warszawie przy ulicy Koncertowej, gdzie obecnie prowadzimy prace związane ze wzmocnieniem gruntu oraz wypoziomowaniem posadzki w części usługowo-biurowej.
Klient zgłosił się do nas, ponieważ miał problem z osiadającą posadzką na terenie obszaru mokrego, czyli tak zwanego obszaru, gdzie znajdują się szatnie i przebieralnie. W trakcie procesu budowlanego grunt pod posadzką nie został należycie dogęszczony, co spowodowało osiadanie posadzki i również i ścian działowych. Obecne roboty, które to wykonujemy, mają na celu wzmocnienie gruntu i zatrzymanie osiadania, co pozwoli na dalsze funkcjonowanie tego obiektu bez przeszkód i bez zatrzymań.
Pracę prowadzimy w sposób dwuetapowy. Pierwszy etap związany jest bezpośrednio z wywierceniem otworów przez posadzkę po to, aby znaleźć się w gruncie. Następnie nasi technicy wkładają pakery iniekcyjne, przez które w kolejnym etapie dokonują iniekcji materiałów geopolimerowych. I bezpośrednio na tym projekcie mamy do czynienia z dwoma poziomami. Pierwszy poziom znajduje się mniej więcej trzydzieści czterdzieści centymetrów poniżej spodu fundamentu, następny około metra poniżej. Wszystko jest podyktowane oczywiście wynikami sondy dynamicznej, które wcześniej były tutaj robione, której to wyniki pokazały nam, jaki obszar gruntu jest najsłabszy i jaki należy odpowiednio skonsolidować, wzmocnić oraz dogęścić.
Głównym wyzwaniem projektu był wyjątkowo krótki czas dostępny na realizację. Przerwa konserwacyjna trwa zaledwie kilka tygodni, a w ciągu całego roku obiekt musi być użytkowany zarówno przez klientów prywatnych, jak i dzieci szkoły, która tutaj się znajduje. Dzięki zastosowaniu technologii iniekcji geopolimerowych nasz zakres robót jesteśmy w stanie wykonać zaledwie w ciągu pięciu dni roboczych. Dzięki temu wszystkie prace remontowe są w stanie zamknąć się w wymaganym terminie, a mieszkańcy Ursynowa będą mogli cieszyć się z basenu.